Stanowisko numer dwa. A cóż to za arbuz? Na razie odmiana nieznana. To jest piękny widok. Zdrowe pędy. Z dala od tego. Dalia z wysyłkowych, tych z wyprzedaży. Przepiękna, przepiękna. Wielki kwiat. Lilia. Yy, od Lily Garden Neo. Odmiana Neo. November Rain od Lily Garden. Yellow Bruce. A tu przepiękna szykuje się do zakwitu Pink Floyd. Azjatycka pełna. Kolejna dalia z wyprzedaży będzie kwitła. Hmm, chyba te nie zdążą dojrzeć. Złotowolicy, aksamitki z nasion, bolero. A tu pędy, te jasnozielone, Janoś, yy, śnieżoka. Są trzy sadzonki w jednym dołku, z czego dwie mają zielone liście, a ta trzecia ma jasnozielone.
Ojej. O, i tu mieczyki są chore. To również widzę. A to Moon Stars. Red sto dziesięć numer. Ale pęd widać, jak wygląda. Wstrętnie. Liście zwiędnięte. Także to na pewno nie dojrzeje. Szkoda. Szkoda ogromna. Słonecznik ozdobny. Aksamitka z moich nasion zebranych, taka wysoka. Sięga mi do pasa wyżej. A tu taki podwójny, potrójny, ozdobny słonecznik. Te cynie to są prześliczne. Odmiana orys. Wysokie, zdrowe. A tu? O, Turkish Leopard. No, teraz noce mają już być po piętnaście, siedemnaście stopni. To już lepiej. Talizman. A tu Thai muskmelon.
Super, ale super. Zobaczcie kształt. Coś pięknego. A to ten Turkish Leopard. Ojej, ile tych owoców jest na jednym krzaku. O, jest coś, czego nie było. Chyba. Ale owłosiony. Spójrzcie. Jaki ma meszek. <clears throat> Piękny. Tylko z jakiej to odmiany? No nic, dojdę do tego. Nie teraz. Przyjdzie pora. Tu kolejne. Cudowne, cudowne. Z wyżłobieniami. O, czy one dojrzeją? A tu jest Delice de la Table. Delice de la Table. Piękne. Czy dojrzeją? A tu jest arbuz z Kauflandu. Po prostu. A tu Crimson White. O, większy niż rok temu. Z całą pewnością. Surprise z zebranych nasion. Dwa, dwie sadzonki w jednym dołku.
A tu z Alibaba. Alibaba i czterystu rozbójników miks. To bardzo późno, po dwóch i pół miesiącach wykiełkowało. Takiej wielkości jest, po, nie wiem, jedenasty chyba dziś, czy dwunasty. Dereń. Kawbuz o wyglądzie arbuza. Zawieszony na drzewie, na brzoskwini. Kawbuz. Bambaryła. Kolejny. Styropian podłożony jest. O, i tam kolejny. O kurczę, dobra. Tak nagrałam. Byle jak, chaotycznie, ale po pracy człowiek jest stęskniony, by wejść do tej roślinności, która jeszcze żyje. A tu co, kanny, i te jeszcze nie kwitły, a te już kwitły, kwitną, zawiązują nasiona. Takie zwykłe, pospolite, najbardziej chyba popularne, powszechne. Zaraz, zaraz, bo tu nie ma jak przejść. O, czekajcie. O, a tu kto tu jest? Frecia. Dzień dobry. Dzień dobry, kotku. To ty tu się schowałaś? Dobrze, że nie nadepnęłam na ciebie. I dalia. W końcu zaczęły kwitnąć, ale nadal jeszcze nie wszystkie. Zaraz muszę stąd wyjść jakoś. Kaktusowa biała.
I tam, i tam, ojej. No i ta prześliczna, której nie mogę tego koloru oddać. No powiedzmy, że jest podobny teraz najbardziej z tych moich prób wszelkich. Co za piękny fiolet, lila. Bordowe łodygi w ogóle, zobaczcie. To jest dopiero cudo. Kontrast. Bordowe łodygi, prawie czarne. Tej nie przypominam sobie, żeby mi kwitła. Absolutnie. Duży kwiat. Nie taki jak tu. Te się śliczne robią. Dwa lata temu z nasion. Pomponowe w tym roku są bardzo. W końcu. Coś pięknego. Spójrzmy. Pomponowe. To trzeba dwóch lat, by do, do takiej postaci dorosnąć. Ciekawe. Drugi rok albo trzeci. To z nasion, to też z nasion. Właśnie. Tych czerwonych dużo mam. Ale i tu chyba ślimaczek się porządził. Granule sypane, lecz to jest trawa. Tak trochę giną te niebieskie granule rosa. Frecia pod jabłonką. Frecia! Ci, Frecia! Ci, ci, ci. Sz, sz. Panienko! Deszczyk kropi. Freciu, mrunie trzeba zaprosić do powrotu. Chyba żadna jabłonka, a nie szara reneta, zgadza się. A tu jabłuszka takie małe pstynki. Rabarbary, posadzone skarpy, ale te z nasion również podobnie wyglądają i siane w tym roku. Pająk.
A oto dereń eleganty. Jeszcze jest niedojrzały. Dopiero zaczynają nabierać barwy. I morwa nigra do podcięcia. Pigwa. Nie, pigwowiec raczej. Pigwowiec. Zostawiliśmy jeden krzak. Reszta poszła do wykopania. Szarłaty. Nigdy nie siałam. Pierwszy raz w tym roku. Dalia. Tu dalie gigant. Dziwaczki. Irysy, liliowce. Dalia od koleżanki Moniki. Ta jako pierwsza zakwitła. Białe z konturami fioletowymi. Tak, piękna taka. A tu kolejna. Jeszcze dwie pozostały do rozkwitnięcia. Nie wiem, chyba taka sama będzie, a może nie. Tu jest kolejna, trzecia i czwarta, malutkie. I tak to wygląda. Połowa sierpnia.